Jest pstrąg. Wysoko, bo wysoko, ale sezon otwarty, ładny. Czyli są jednak tu pstrągi. Kurde, nie sięgnę, muszę go ten na żyłce podciągnąć. Ładny potok. Muszę go na żyłce, innego opcji nie ma. Ładnie zażar. Sezon otwarty. Żeby tylko nie spadł. Jest potokowy. Na jochu walnął marki Fish Up. Kogo odhaczę. Taki pstrążek. Zdjęcie sobie pstryknę. Wypuszczam go taki trzydziestaczek spokojnie. Bardzo wysoka skarpa, dlatego muszę go tak spuścić. Drugi, ale tym razem mały potok. Choć wymiarowy. Na tą samą przynętę co wcześniej. Czyli jak widzicie na jochu łowię z wolframową czeburaszką wagi 3 gramy. No i znowu wysoko muszę tak rzucać i film nie będzie. I jak widzicie, nie ma porównania do kwisy, duża woda. Dlatego szanse na większego pstrąga moim zdaniem są większe. Ogólnie to miałem z rana jechać na Kwisę, ale uznałem, że tam będzie pewnie tyle osób łowiło. A ja nie lubię po kimś chodzić, więc pojechałem sobie na Bóbr. I ani śladu żywej duszy. Prawdopodobnie jestem pierwszy, który tutaj łowi. I kilka brań było. Dwie ryby wyjęte, dwie spadły. Czyli są pstrągi. Trochę za późno pojechałem, bo zacząłem łowienie koło 11 godziny, a dni krótkie. Dlatego jeszcze chwila i trzeba się zwijać. Mało rzeki obłowiłem, będę powoli wracał po swoich śladach w stronę samochodu. O, ale wyskoczył trzeci. Trzeci potokowiec. Widzicie, bardzo, ale to bardzo trudny teren. Muszę na wędce podnosić. Kolejny potok. I do wody, trzeci dzisiaj. Przynęta bez ściemy, nie ma co kombinować. Jochu na 3-gramowej wolframowej czeburaszce, kolor biały.
2, 3. Witajcie, dziś był 1 stycznia 2023 roku, otwarcie sezonu pstrągowego. Jak widzieliście na filmie, pojechałem nad rzekę Bóbr. Miejscowości nie podam, żeby gówno burzy nie robić, bo pstrągarze jednak są bardzo, bardzo wyczuleni, nie wiadomo dlaczego. Tak jak widzieliście, złowiłem 3 pstrągi, 2 mi spadły. Łowiłem dość krótko, bo po Sylwestrze jednak nie udało mi się rano wstać. Mianowicie 3,5 godziny nad wodą. Piłowałem ciągle na gumki Fishupa, wszystkie ryby padły na jochu, białe na 3-gramowej wolframowej czeburaszce. Na razie trzymajcie się.